Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Chcę pokazać Ci szybko możliwości aplikacji PowerBI Desktop. Zaczynamy od tego, że ta aplikacja może pobrać dane z wielu źródeł. Tak, tutaj mamy po rozwinięciu te najbardziej powszechne, tak Excel, inna usługa PowerBI Desktop, S Q L Server, tak, mamy pliki tekstowe C S V, internet, tak, źródła danych lub ewentualnie puste zapytania. Ale tych możliwości, tych źródeł, z których możemy pobrać dane, jest znacznie więcej, tak? I tu na zakładce wszystko, tak, możemy zobaczyć aktualnie wszystkie dostępne. Gdzieś tu, o, jest na przykład, można pobrać dane z witryny Facebooka. My chcemy tu pobrać prosto dane z programu Excel, czyli po prostu wybieramy sobie tak tutaj wszystkie, a mamy też podział na bardziej tak kategoryczne sposoby pobierania danych. Ok, nas interesuje program Excel, plik Excela i nas interesuje Red and Blue Pill Company plik. Tutaj jeśli chodzi o dane. No i jest nawiązywane połączenie, czyli po prostu PowerBI sprawdza, jakie tam są dane. No i tu mamy pięć możliwości. Pierwsze trzy, tak ze względu na ikonki, to są po prostu tabele w Excelu. Tak, kolejne dwie, tak znowu ze względu na ikonki, to są arkusze w Excelu. Tak, w większości sytuacji, jak pobieramy dane do PowerBI Desktop, to chcemy je pobrać z tabel, więc sobie zaznaczamy po prostu tabele, które chcemy pobrać. My chcemy pobrać tutaj wszystkie trzy tabele. Tak jak naciskamy, wybieramy konkretną tabelę, to obok widzimy jej podgląd, tak, tutaj danych. I jakbyśmy kliknęli przycisk załaduj, to nasze dane, tak tutaj klikniemy załaduj, to nasze dane trafią od razu do aplikacji PowerBI Desktop, ale w większości sytuacji my chcemy je przeedytować, zanim tam trafią, czyli klikamy przycisk edytuj. I tak mamy wczytane trzy zapytania, trzy tabele i możemy sprawdzić, czy na pewno one są odpowiednio wczytane, dane się odpowiednio prezentują, zostały odpowiednio sformatowane, bo tutaj PowerBI Desktop i ogólnie też Power Query, bo jeśli znasz Power Query, dodatek do Excela, to większość tutaj tabel i poleceń będzie Ci znana. Ok, czyli mamy trzy zapytania i z prawej strony mamy nazwę zapytania oraz kroki, które zostały wykonane w tym zapytaniu. Tak, od pobrania ze źródła, czyli możemy zobaczyć, jak to było w źródle, tak skąd pobieramy, tak przez nawigację, podstawowe rzeczy i tu jeszcze zmianę typów. Tak, widać, że tu jest typ A B C jeden dwa trzy, czyli ogólny, a tu już mamy bardziej konkretne typy danych. Tak w większości sytuacji tutaj PowerBI Desktop, tak edytor zapytań, dobrze rozpoznaje te dane. I my tutaj możemy różne rzeczy wykonywać, tak zmieniać dane, przestawiać je. No najprostsze, tak mamy cenę produkcji, cenę sprzedaży. Tak możemy zmienić sobie nazwę kolumny na koszt własny sprzedaży, skrót. Tak możemy sobie zmienić, tak możemy pozamieniać miejscami kolumny, tak w zależności od to, czego potrzebujemy, możemy to, to oczywiście to najprostsze czynności możemy wykonać. Tak możemy usunąć zbędne kolumny, usunąć te kolumny, które nie są zaznaczone, albo usunąć zaznaczone kolumny. Jest tutaj tak w szczególności, tak w karcie przekształć dużo różnych możliwości, jeśli chodzi o dane. My tu, ponieważ to jest pokazowe wideo, chcemy zrobić tylko proste rzeczy, a mianowicie dodać kolumnę obliczeniową, która wyliczy całościową sprzedaż, całościowe koszty, bo z założenia te koszty sprzedaży, znaczy cena sprzedaży i koszty sprzedaży są dla jednej sztuki. Tak, czyli musimy przemnożyć ilość razy cenę sprzedaży, żeby mieć faktyczny przychód i koszty własne razy ilość, żeby mieć faktyczny łączny koszt. Czyli budujemy sobie formułkę, kolumna niestandardowa, tak, nazwijmy tutaj będzie przychód pierwszy. Tworzymy sobie przychód i musimy tutaj napisać formułkę. Proste obliczenia, wystarczy od, znaczy wystarczy ilość przemnożyć razy cenę. Tak najprościej tutaj dostępne kolumny kliknąć sobie, żeby wstawiła się nazwa. Tutaj odwołanie do kolumny to jest w nawiasach kwadratowych. Tak musi być w nawiasach kwadratowych, żeby było poprawnie zrozumiane przez edytor zapytań. Czyli mamy ilość razy cena sprzedaży, to będzie przychód. OK. Jest kolejna kolumna przychód, to dodajemy sobie kolejną. Tym razem koszt. Tym razem to jest ilość razy koszt własny sprzedaży. Zatwierdzamy sobie OK. I jeszcze, tak jak mamy przychód, koszt, to jeszcze przyda nam się kolumna z zyskiem, kolumna niestandardowa. Piszemy sobie zysk, tak? Mamy przychód minus koszt i zatwierdzamy sobie OK. Tak stworzyliśmy trzy dodatkowe proste kolumny. Tak, tutaj jest więcej możliwości tworzenia kolumn, tak między innymi te kolumny warunkowe, w zależności od potrzeb. I tu już na początku wspominałem, tak ważne są typy danych. Tu są typy ogólne, a my chcielibyśmy, tu przytrzymajmy na chwilę Shift i zaznaczymy sobie od zysku do przychodu. O, nie wyszło do końca. Jeszcze raz Shift od przychodu do zysku, teraz wyszło poprawnie zaznaczenie.
trzech kolumn. Zmieńmy sobie styl tak, danych, które są tutaj formatowania. Na przykład na, na karcie narzędzia główne typ danych dowolny zmienimy sobie na stałoprzecinkową liczbę dziesiętną, czyli z założenia po prostu dolarki, czyli niejako walut. I ok, tu są wszystkie operacje, które chcieliśmy w tym przykładzie zrobić w edytorze zapytań, więc możemy dane w końcu tak wczytać do naszego edytora zapytań. Tak jakby któryś z tych kroków nam wyszedł nie taki jak chcemy. Tutaj są iksiki. No, najlepiej kasować te od końca, tak szczególnie na początku, jak się uczymy programu, to żeby było tak jasne, co idzie po kolei. Tak cały czas możemy zobaczyć stan z wcześniejszego kroku, po prostu na niego klikając. Tak bardziej skomplikowane kroki mają tutaj koła zębate, czyli możemy wrócić do edycji tego kroku, czyli w naszej sytuacji do tworzenia formuły dla danej kolumny niestandardowej. Ok, my mamy tu wszystko ok, więc możemy sobie zastosować i zamknąć zapytanie, czyli dane zostaną zaczytane do PowerBI Desktop, tak? Chcemy zamknąć i zastosować, tak, bo już nie potrzebujemy edytora, tak, zapytań i chcemy przejść do aplikacji PowerBI Desktop. Tak, w zależności od ilości miejsca, lokalizacji danych, one się tak wczytują krócej albo dłużej. No, nie jest, nie, nie powiedziałbym, że to jest bardzo szybki proces, ale jak już dane się wczytują, wczytają, to ich obliczenia na nich, prezentacja są bardzo szybkie. I pierwszy widok, tak, który tutaj mamy, to jest widok raportu. Tak? Z prawej strony mamy wizualizację i tabelę. Tak? Czyli jak będziemy za chwilę robić wizualizację, to tutaj są właśnie różne wizualizacje, czyli w dużej mierze, tak można powiedzieć w skrócie, wykres. Następny widok to jest wykres, widok danych. Czyli przykładowo możemy sobie zobaczyć naszą tabelę sprzedaży i możemy zobaczyć tutaj nasze obliczenia kolumny, jakie mamy stworzone. Mamy w PowerBI Desktop również trochę możliwości, jeśli chodzi o modelowanie danych, czyli też możemy sobie dodać nową kolumnę, ale w większości sytuacji kolumny obliczeniowe tego typu raczej będziemy się starać robić w edytorze zapytań, tak te najważniejsze, a tu ewentualnie jakieś dodatkowe, ale tylko pokażemy, że tu też da się zrobić, obliczyć kolumnę zysk, czyli tworzymy sobie nową kolumnę, bo tu ten proces już troszeczkę wygląda inaczej. Jak tworzymy nową form-, kolumnę, to pokazuje się na górze formuła, która właśnie służy do zbudowania nowej kolumny. Odwrotnie, tak inaczej niż w Excelu, tu jak budujemy kolumny, to jest jedna formuła na kolumnę. Nie można zmienić formuły w pojedynczej komórce. Więc tu będzie po prostu nasz zysk dwa, a może być i ze spacją, równa się.
jeśli chodzi o nasze dane, czyli nadajemy nazwę, for, nasz, nazwę kolumnie i piszemy tą formułę. Tu to jest po prostu przychód, piszemy sobie przychód i PowerBI nam podpowiada wszystko, co zaczyna się tak od przychód, gdzie ma gdzieś w sobie przychód, to akurat kolumna tabeli przychód, tak, tab sprzedaż. No to sobie wybieramy tą tabelę, kolumnę z tabeli minus, no tu mamy koszt. Koszt jest tylko dwie tabele, tak podpowiada. Jest cała nasza formuła, Enter, zatwierdzamy. Mamy dokładnie takie same wyniki. Więc też tutaj możemy w PowerBI Desktop budować dodatkowe kolumny danych, odpowiednio tam różnie modelować dane, czyli też między innymi tak związane jest to, że możemy zmieniać sposób prezentacji danych. Na przykład tutaj walutowy mogę sobie szybko zmienić na euro, żeby pokazać tak różnicę w formatowaniu danych. Ok, zrobiliśmy sobie takie obliczenia i jest jeszcze jeden widok, który jest dla nas istotny. Widok relacji. Tak, mamy trzy tabele, a tylko jedna automatycznie tak odnalazła ścieżkę pomiędzy, tak, znaczy dwie odnalazły ścieżkę pomiędzy sobą relacji. Tak, drugą relację musimy stworzyć sami. I tu akurat jest bardzo prosty proces, bo wystarczy przeciągnąć jedną kolumnę z jednej tabeli do analogicznej kolumny w drugiej tabeli i już tak stworzyliśmy relację. PowerBI automatycznie wykrywa, że tak to jest relacja jeden do wielu, czyli tu na jeden wiersz z tabeli daty odpowiadać może wiele wierszy z tabeli sprzedaży. Tak, czyli możemy mieć więcej razy niż raz w ciągu dnia sprzedaż. Ok, mamy tutaj te relacje zbudowane, no i dzięki temu możemy zrobić jakąś wizualizację. No, najczęściej no, interesuje nas zysk. No to kliknijmy sobie zysk. Tak, nawet nie klikamy żadną wizualizację, tylko klikamy sobie zysk i tak pojawia się słupek. To jest nasza sumaryczna wartość zysku tak dla tej kolumny, dla tych tutaj obliczeń, czyli przez wszystkie okresy to jest tak zysk, tak przez wszystkie lata naszej sprzedaży. No, my chcielibyśmy go ciutkę ograniczyć, przynajmniej po jakichś okresach, interwałach. I to możemy zrobić po prostu rozwijając sobie tutaj tabelę danych, zaczytując kwartały. Przypominam, tak, to jest szybka prezentacja możliwości tabeli PowerBI, tak, wizualizacji, jeśli chodzi o nasze dane. Ok, tu troszeczkę mi się nie podoba, bo zrobiło się o sortowanie po, od największych do najmniejszych wartości, to sobie wyjąłem zysk i włączyłem ponownie i teraz mamy, tak najszybciej mi to było znaleźć, sortowanie po kwartałach. Tylko sobie zwiększę czcionkę dla osi X-ów, żeby tam było bardziej widoczne, jakie faktycznie tam mamy okresy. Tak od roku dwa tysiące trzeciego, czwartego kwartału do kolejnych tutaj lat. Mamy poszczególne zyski w poszczególnych kwartałach. Tak, to podsumowanie po kwartałach. Taka prosta wizualizacja. Tak, ale to nie są jedyne wizualizacje, to dopiero tak najprostsza, a zrobimy sobie jeszcze przynajmniej dwie, tak żeby pokazać możliwości PowerBI Desktop, jeśli chodzi o analizę i później wizualizację danych, jak łatwo później szybko można odczytać dane z tutaj naszych informacji. Ok, zrobimy sobie, muszę znaleźć miasto. O, tab regiony, miasto. Klikamy sobie w miasto, znowu nie wybieramy żadnej tak początkowej wizualizacji, bazujemy na domyślnej wizualizacji, tak PowerBI dla miast automatycznie no, wstawił nam mapę świata. Nasze miasta są wszystkie z Polski, tak, Poland jest wyświetlona. No to może sobie tu troszeczkę powiększymy tą mapkę, żeby było to troszeczkę lepiej widać. O, trafiłem jakieś sietce, o, spróbuję jeszcze odrobinę zooma. Też możemy sobie ustawić tą mapkę troszeczkę bardziej tak jak chcemy. Ok, mamy miasta, no ale to tylko zaznacza tak naprawdę miasta na mapie. No, a my chcielibyśmy tam dołożyć coś jeszcze. No, sprzedajemy tylko dwa produkty, czyli w naszej sprzedaży mamy kolumnę produkt. Jak ją sobie zaznaczymy, to ona powinna domyślnie trafić do legend. Znowu, na razie nie ma dużej różnicy, tak, bo nasze kółeczka teraz są podzielone na pół przez produkty. Mamy dwa produkty, tak? Blue pill and red pill. Ok, więc coś, co ma sens dla tych kółeczek, standardowo zysk. Klikamy zysk. Tutaj one automatycznie w większości sytuacji trafiają do odpowiednich obszarów wizualizacji, czyli miasto trafiło do lokalizacji, do produkt do legendy, roz, znaczy zysk do rozmiaru kółka, czyli im większe kółko na mapie, tym większy zysk. No i też mamy właśnie podział, tak, niebieski i no, wypadałoby może nasz czarny kolor tutaj formatowania, tak, kolory, o, legenda, kolory danych, a nie, tu kolory danych, przepraszam, tak, tu drugą red pill na jakiś czerwony kolor wyświetlić, żeby się tu pokazywał. Tak, czyli super, jeśli chodzi o wizualizację, też oczyszczanie danych, tak w pełnym kursie wideo, krok po kroku poszczególne możliwości polecenia żeby nasze dane tak oczyścić, przygotować do takiej ładnej wizualizacji. Ok, i w PowerBI Desktop jest coś takiego jak miary. Z miar będziemy dosyć często, tak jeśli będziesz korzystał z PowerBI Desktop, prawdopodobnie będziesz korzystał często z miar, czyli niejako tworzyć tak podsumowania danych. I my chcemy sobie stworzyć taką prostą miarę, gdzie to jest po prostu oblicza zysk procentowy. Czyli klikamy sobie nowa miara, znowu z lewej strony znaku równa się jest jej nazwa, czyli napisamy, napiszemy zysk procent równa się i tutaj będzie to sum, tak, czyli suma po kolumnie zysk. Ok, nieważne czy zysk jeden, czy, znaczy czy zysk, czy zysk dwa, ale tutaj żeby mniej było literek to zysk. I dzielimy sobie to przez suma, przez no, przychód, oczywiście przez przychód. Musimy odpowiednią kolumnę znaleźć, tak żeby nie pisać tego całego, zamykamy nawiasy, Enter, zatwierdzamy. Stworzyliśmy sobie tutaj miarę zysk. No tylko ona trafiła do tabeli data, a ja ją bym chciał jednak mieć w tabeli sprzedaż. Tak, ta lokalizacja nie jest aż tak istotna, jeśli chodzi o wyniki, prezentację danych, ale ułatwia mi później znalezienie tej miary. Także ta miara jest powiązana ze sprzedażą, to chcę ją mieć w tabeli sprzedaż. Czyli mam zaznaczoną, widać aktywne, to sobie zmieniamy tabelę główną na tab sprzedaż. OK. I teraz wizualizację już stworzymy sobie sami. Sami wybierzemy. Chcemy wykres punktowy czy też bąbelkowy, bo nam wyjdzie wykres bąbelkowy. I ok, żeby było to ładnie, to po kolei menadżerów przeciągamy do legendy. Tu jeszcze nic nie widać, tak, bo nie mamy wartości. Teraz na oś X-ów ja sobie zapisałem, że chcemy właśnie tą miarę procentową. Tak, tutaj widać, że jest kalkulatorek, tak, symbol kalkulatorka obok tego pola, czy też kolumny, no to jest, no, to jest miara, więc obok tej miary. I przeciągamy sobie zysk procentowy na oś X-ów. No, pojawiają się już jakieś punkciki. Dalej wyciągniemy sobie sprzedaż P R S, a przychód, przepraszam, przychód, przychód na oś Y i powinny te punkciki się już troszeczkę inaczej pokazywać. Jeszcze zostało, żeby w naszych tutaj wartościach, o, sam zysk trafimy, powinien, zysk powinien trafić do rozmiaru naszych tutaj bąbelków, tak? To wtedy mamy od razu widać, który menadżer, jakie miał odpowiednie największe zyski. I jeszcze to, ta prezentacja, a możemy sobie ją chyba wyciąć, kontrol X i wstawić na nową stronę, tak żeby to było bardziej widoczne, tak większy rozmiar naszego prezentacji, to szczególnie pod ten film, żeby to było bardziej widoczne. I jeszcze przy tych bąbelkach, przy tym wykresie punktowym, tak, możemy dołożyć coś takiego jak otwórz oś. Tak, no, play axis w angielskim ciężkie do przetłumaczenia, żeby to było sensowne. I do tej osi przeciągniemy sobie kwartał, czyli otwórz oś, kwartał. O. I teraz tu na dole mamy przycisk play i tu mamy poszczególne okresy, nasze kwartały. Jak klikniemy sobie play, to możemy obserwować nasze dane w czasie. Tu akurat nie widzę, o, o jest tu, tu. Przesuwa się ta linia czasu, tak, na którym okresie jesteśmy. Widzimy, jak nasze dane się przesuwają, jak zmieniają się w poszczególnych kwartałach. Czyli tak różne możliwości daje nam PowerBI Desktop. I jeszcze wrócimy sobie na wcześniejszą stronę, zrobimy sobie prosty wykres, tak kołowy. Mamy dwa produkty w tabeli sprzedaż, produkt. Tak, mamy, a i jeszcze no, przydałoby się zysk, nie procentowy, tylko zwykły, żeby pokazać te wartości. Tak, znowu wracamy, zdecydowanie kolor danych, tutaj drugi powinien być jakimś tam przynajmniej zbliżonym kolorem do czerwonego przy produktach, które sprzedajemy. I co jest jeszcze tak na koniec fajne w wizualizacji danych w PowerBI Desktop, że jak klikniemy sobie prawie w każdy element, czyli przykładowo kolumnę, to nasze dane są ograniczone, tak inne, przefiltrowane po tym elemencie. Czyli no akurat jedna kolumna to mało danych, więc raczej kliknijmy sobie na przykład czerwone pigułki, tak? I mamy tutaj przychód z czerwonych pigułek. Tu na mapie no tylko czerwone pigułki widzimy. Analogicznie tak, niebieskie, tylko niebieskie. O, tutaj w Warszawie mamy duże przychody, więc możemy sobie kliknąć na, a to nie wyszło mi. Jeszcze raz kliknijmy na Warszawę. Ok, tu chyba mniej więcej wyszło, ale nie jestem pewien, czy faktycznie, a, mogło mi nie wyjść, kliknąłem tylko na niebieskie, tak nie jestem w stanie tutaj kliknąć akurat, żeby tak na całą Warszawę kliknąć, jeśli chodzi o dane. Musiałbym prawdopodobnie tak wyjąć z legendy produkt, o, i wtedy jak kliknę sobie na Warszawę, to faktycznie zobaczę tak sprzedaż w tylko i wyłącznie w Warszawie. Tak, jeśli chodzi o dane, tylko i wyłącznie sprzedaż w Warszawie, tak możemy tutaj porównywać do całościowej sprzedaży. Więc tu jeśli chodzi o wizualizację i wcześniejszą tak obróbkę i jeszcze łączenie danych, tak mówię, przypominam, wszystko w pełnym kursie, krok po kroku omówione, jak pobierać dane z różnych źródeł, łączyć, oczyszczać je, jak je modelować, czyli przykładowo zmieniać typ formatowania, żeby ładnie się prezentowało na wizualizację i jakie tutaj jeszcze dodatkowe możliwości daje PowerBI pod tym kątem. Link tak do kursu znajdziesz pod spodem w opisie wideo.